Wiedza jest na wyciągnięcie ręki. Czytanie książek nie jest tak modne jak kiedyś. Teraz internet służy za główne źródło pozyskiwania informacji. Ja lubię czytać, a literatura poradnikowa z zakresu treningu siłowego, odżywiania i biegania to moja pasja. Dlatego w dzisiejszym odcinku powiem Wam, czego nauczycie się z książki Bieganie metodą Gallowaya. Tą serię filmów zaczynamy od książki, która jest na polskim rynku bardzo prosta do kupienia, tania i jest praktycznie wszędzie dostępna. I od tej książki chciałbym zacząć, ponieważ ona jest na tyle prosta i na tyle równocześnie bogata w informacje, że osoby początkujące, które dopiero zaczynają swoją przygodę z bieganiem, właśnie po nią powinny sięgnąć, by zrozumieć, czym tak naprawdę jest bieganie i jak zacząć swój trening, plan treningowy biegowy od samego początku poprawnie. Autorem książki jest Jeff Galloway. Jest to amerykański olimpijczyk, który startował przede wszystkim na dystansach dziesięć tysięcy metrów, jednak miał swoje starty także w dłuższych dystansach, między innymi w maratonie, w którym pobiegł w czasie dwie godziny szesnaście minut i kilkanaście sekund. Dokładnie wyświetlę Wam czas teraz, bo niestety tego nie zapamiętałem idealnie, co nie zmienia faktu, że jest jednym z najbardziej popularnych propagatorów biegania. Niekoniecznie nazwałbym go trenerem biegania, co nie zmienia faktu, że w ciągu ostatnich mm, kilkunastu lat wydał sporo książek, natomiast na polskim rynku przede wszystkim ta książka, którą dzisiaj omawiam, przewija się, jest bardzo łatwa w zakupie. Niektórzy z Was mogą kojarzyć Jeffa Gallowaya na przykład z treningów z Garmina. Jeżeli ktoś z Was ma zegarek Garmina biegowy, to tam jednym z coachów, trenerów do wyboru, do prowadzenia przez zegarek jest właśnie Jeff Galloway. Zanim powiem Wam, czego nauczycie się z książki Bieganie metodą Gallowaya, chciałbym powiedzieć, że partnerem technicznym tego odcinka jest polska marka Rough Radical. To polski producent odzieży sportowej dla biegaczy, dla osób trenujących siłowo, uprawiających fitness oraz różne sporty na dworze oraz w pomieszczeniach. Po pierwsze, z tej książki nauczycie się, że chodzenie, marsz nie jest niczym złym. Tak naprawdę jednym z podtytułów książki yy, Bieganie z metodą Gallowaya jest Maszeruj, biegnij, maszeruj. Oznacza to w skrócie, że to jest no, metoda marszobiegów. Chyba ktoś już o, z Was o niej słyszał, chociaż może nie do końca ją rozumie. Lub inaczej, część z Was nie chce robić marszobiegów, bo marszobiegi są hmm, passé. Marszobiegi nie są fajne. My chcemy biegać. Maszerują, maszerują słabi. Biegają mocni, więc ja jestem mocny i będę biegał. No i właśnie. I moim zdaniem Galloway jest osobą, która najlepiej przedstawia, dlaczego powinniśmy maszerować, dlaczego powinniśmy wdrożyć ten element w swoim treningu i w ogóle Przedstawia trening, plan treningowy osób początkujących właśnie podstawowo od marszobiegów, czyli określa ilość czasu przeznaczonego na chód i na bieg, dzięki czemu nasza forma rośnie. No i w skrócie, dlaczego w ogóle maszerujemy, dlaczego mamy chodzić, skoro chcemy biegać? A mianowicie dlatego, że musimy przepracować, wzmocnić dwa, dwa obszary naszego ciała. Pierwszym jest nasze serce. Serce zacznie wzmacniać się dopiero, gdy będziemy pracować na odpowiednim zakresie tętna. A większość początkujących ma bardzo wysokie tętno. Zbyt wysokie tętno, żeby to serce wzmacniało się efektywnie i żeby odpowiednio odpoczywało po treningu biegowym. Dlatego przede wszystkim wykorzystanie marszobiegu sprawia, że z tego wysokiego tętna, które narasta w czasie biegu, schodzimy na niższe zakresy tętna, dzięki czemu średnia tętna z całego naszego biegu jest niższa i lepsza pod kątem zregenerowania się i pod kątem otrzymania bodźca treningowego, wydolnościowego, no do budowania tej wytrzymałości. Po drugie, Galloway wspomina o odświeżeniu i regeneracji układu ruchu. Chodzi o to, że biegnąc cały czas jednym stałym tempem, nazwijmy to, albo po prostu będąc w ruchu biegowym, obciążamy nasze mięśnie, więzadła, stawy, cały układ ruchu. Układ ruchu, który, jeżeli nie biegaliście wcześniej, nie uprawialiście żadnego sportu, został kopnięty w tyłek i zaprzężony do ciężkiej pracy, do której kompletnie nie jest przygotowany. Dlatego większość osób powinno przeplatać marsz i bieg ze sobą na samym początku i to przez dłuższy czas, po to, by wzmocnić właśnie te struktury, by wzmocnić mięśnie, by wzmocnić małe struktury, jakie, takie jak więzadła i ścięgna, by nie złapać kontuzji. To jest kluczowe. Co więcej, Galloway idzie dalej i mówi o tym, że marsz i chodzenie jest także fajnym elementem, który powinien pojawić się w treningu średnio za-, zaawansowanych albo nawet zaawansowanych biegaczy. I przyznam, że ja, jako osoba, która już troszkę biega, sam stosuję marsze w swoim treningu. Przede wszystkim podczas długiego rozbiegania, które biegam na tętno. I jeżeli to tętno w pewnym momencie robi się zbyt wysokie, z powodu zbyt szybkiego tempa, wysokiej temperatury na dworze, jakiegokolwiek mojego zmęczenia, zaczynam przechodzić do marszu, po to, żeby to tętno zbić, żeby uzyskiwać efekt treningowy. Drugą rzeczą, którą nauczy Was ta książka, jest przede wszystkim zaplanowanie sobie Waszego pierwszego sezonu biegowego albo nawet całego roku, ponieważ w większości przypadków biegacze początkujący praktycznie ciągle biegają tak samo. Wychodzą biegać ciągle w tym samym tempie, tak samo. Lub też co innego i chyba najgorszego, co można robić, z każdym kolejnym treningiem idą na rekord, czyli starają się biegać coraz szybciej, coraz mocniej, a nie o to chodzi. My będziemy biegać szybciej, my będziemy bić nasze rekordy treningowe, ale robiąc to delikatnie, spokojnie, nie wkładając sto procent wysiłku, wkładając siedemdziesiąt, osiemdziesiąt procent wysiłku dając sobie dużo zapasu. Jeff Galloway w swojej książce opracowuje piramidę waszego treningu, zaczynając od spokojnych biegów, przechodząc na specyficzne treningi, dodatki takie jak na przykład podbiegi, następnie po podbiegach przechodząc do treningu szybkościowego. To jest jego propozycja, jak można zbudować sobie wasz sezon biegowy, wasze budowanie formy. Oczywiście inni trenerzy biegowi zrobią to troszkę inaczej. Uważam osobiście, że jest to niezła metoda, na pewno skuteczna, jednak nie będzie mm, dla każdego idealna, ponieważ każdy z nas jest troszeczkę inny i w zależności od tego, na jakiego trenera trafimy, jaką jesteśmy osobą, jakim trenerem jest ten człowiek, na jakiej szkole biegowej się wychował, inaczej nas poprowadzi. Po trzecie, Jeff Galloway przygotuje dla Was pierwsze plany na zawody od pięciu kilometrów do półmaratonu i co istotne, na konkretny założony czas. Bo to jest bardzo ważne. My nie chcemy tylko przebiec pięć kilometrów na zawodach. My chcemy przebiec pięć kilometrów w konkretnym czasie. Osoby początkujące będą zadowolone z przebiegnięcia pięciu kilometrów w trzydzieści minut. Troszkę bardziej zaawansowane w dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwie minuty, a może będziecie chcieli pierwszy raz pobiec szybko i złamać dwadzieścia minut na pięć kilometrów. Jak najbardziej. Z odpowiednim planem i jego realizacją będziecie w stanie to zrobić. Jestem zdania, że te plany, które są w tej książce zawarte, są jak najbardziej rozsądne, możliwe do wykonania przez każdego, są jak najbardziej skuteczne i powinny pomóc Wam łamać kolejne bariery w Waszych zawodach od pięciu kilometrów do półmaratonu. Po czwarte, Galloway odpowiada na większość pytań, które zadalibyście sobie przed Waszymi pierwszymi zawodami biegowymi. I to zarówno jeśli mówimy o zawodach dla bardzo początkujących, czyli pierwszy start na pięć do dziesięć kilometrów dla osoby, która biega od dwóch do trzech miesięcy, jak i mm, u osoby, która biega już kilka lat, może nie ma jakichś super wyników, nigdy nie trenowała z jakimś świetnym planem, ale w końcu po latach zdecydowała się na to, żeby wystąpić na przykład w jakimś półmaratonie albo krótszym biegu. I tutaj Jeff Galloway daje całkiem fajne rady, jeśli chodzi o odżywianie, regenerację, ostatni trening. Brakuje tutaj tych nowoczesnych porad, takich jak na przykład wykorzystanie żeli treningowych. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, ta wiedza i te możliwości, które mamy, są dużo większe niż te, które przedstawia Galloway, bazując na tym, co było dostępne w Stanach Zjednoczonych dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu, bo troszkę tak to wygląda. A po piąte, bieganie metodą Gallowaya jest taką skarbnicą wiedzy wszelakiej dla bardzo początkujących biegaczy. Jeżeli interesuje Was, jak się ubrać, jak na dworze jest dziesięć stopni Celsjusza, albo yy, o jakiej porze dnia biegać, albo na przykład yy, jak się nawadniać, no to wszystkie te odpowiedzi znajdują się w tej książce. Jest ich naprawdę mnóstwo i są rozbite na małe pytania, yy, szybkie odpowiedzi. Tak naprawdę, gdybym dał tą książkę na ba-, naprawdę bardzo początkującej osobie, która miałaby do mnie dużo pytań, chciała mnie zasypać najbardziej podstawowymi pytaniami odnośnie biegania takiego z marszu, to bym powiedział, złap za tą książkę, przeczytaj pierwszy, drugi rozdział, w którym są te porady i tak naprawdę będziesz wszystko wiedzieć i prawdopodobnie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach te porady pokrywają się z tym, co robimy nawet teraz. To według mnie pięć najważniejszych elementów, które zawiera ta książka i które są najbardziej wartościowe i nauczą Was najwięcej. Napiszcie mi w komentarzu, czy czytaliście może bieganie metodą Gallowaya, albo jaką książkę do biegania odnośnie treningu biegowego polecacie. To tyle ode mnie w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i cześć!